Witamy na trzeciej, czwartej rundzie wyścigowych samochodowych Mistrzostw Polski. E, Dywizja Narodowa, klasa piąta, B M W I S Cup.
Pobiłem swój rekord życiowy i zszedłem poniżej minuty pięćdziesiąt dziewięć. Także mam dużo lepszy wynik o trzy sekundy niż poprzednim weekend, poprzedniego weekendu, ale konkurenci też zrobili postęp, także e, skończyłem na trzynastym miejscu kwalifikacje e, i wystartowałem, właściwie miałem zamiar wystartować z trzynastego miejsca e, startowego, niestety przy okrążeniu formującym e, był, było bardzo śliska nawierzchnia, upadał deszcz, no i miałem przygodę z bandą, skutkiem czego e, musiałem wystartować z depo, ponieważ samochód był naprawiany w trybie takim naprawdę ekspresowym. No, wystartowałem z depo, odzyskałem kilka pozycji yy, i w koniec, w końcu wylądowałem na trzynastym miejscu, z czego się bardzo cieszę. Niestety samochód nadaje się do szybkiej naprawy. Mam nadzieję, że jutro w sesji kwalifikacyjnej wystąpię e, sprawnym autem.
E, udany dzień, bardzo udany dzień, ósma, ósma pozycja startowa, wyścig ukończony na szóstym miejscu, w deszczu. E, bardzo dużo się działo na torze, były obcierki, były kolizje. Wystartowałem z pozycji ósmej, oddałem jedną pozycję na starcie, byłem dziewiąty. Mogłem atakować już wcześniej, ale stwierdziłem, że będzie to niebezpieczne. Poczekałem, aż e, po prostu cała stawka się troszkę rozciągnie i będzie dużo bezpieczniej wtedy. No i z dziewiątej pozycji po kolei najpierw wyprzedziłem e, Marcina Lemperta, później Artura Lemperta, na końcu e, Pawła Danysa. Mogło być lepiej, wiadomo, ale i tak jestem bardzo zadowolony.
Dzień się zaczął e, kiepsko. Dobra pogoda, do dobrych czasów. Ja niestety czasy słabe, koledzy mnie objechali. E, wylądowałem na dziewiątym polu startowym, co mnie troszeczkę zmartwiło, bo wydawało mi się, że teoretycznie stać mnie na więcej. No a później po, po jakimś czasie pogoda się popsuła, e, zaczęło mocno padać. Tu się troszeczkę ucieszyłem notabene. E, I udało się na starcie zyskać Sześć pozycji, tak, bo dojechałem do trzeciego miejsca z dziewiątego. E, na trzecim zakręcie straciłem niestety pozycję, spadłem na czwarte i tak sobie na tym czwartym miejscu dojechałem do mety. E, z czego jestem w zasadzie zadowolony, natomiast jest niedosyt, no bo w końcu mogło być podium, ale nie było.